Wśród wielu artystów, instytucji i festiwali, które musiały zrewidować swoje plany artystyczne na rok dwa tysiące dwudziesty, był także cykl Magna Opera Sacra. Z powodu pandemii zmuszeni niestety byliśmy odwołać główne wydarzenie zaplanowane na wiosnę tego roku – koncert z nieszporami Wolfganga Amadeusza Mozarta. Dziś w dalszym ciągu trudno przewidzieć rozwój sytuacji. Jednak zachowując ostrożny optymizm, próbujemy zorganizować naszą pracę tak, aby jesienią móc znów spotkać się ze słuchaczami. Od roku dwa tysiące piętnastego w Zborze Poewangelickim w Letnicy, w gminie Świdnica, odbywają się koncerty z cyklu Lubuszanie in memoriam, organizowane przez Lubuskie Towarzystwo Kulturalne. Rozpoczynaliśmy pięć lat temu od Requiem d-moll Wolfganga Amadeusza Mozarta, a w zeszłym roku wykonaliśmy w tym pięknym miejscu oratorium Mesjasz Jerzego Fryderyka Händla. Wnętrze zboru pomimo pewnej surowości buduje niezwykły klimat dla kameralnych spotkań z muzyką, dając zupełnie inny kontakt słuchaczy z artystami niż ma to miejsce w przypadku dużych sal koncertowych. Te wyjątkowe warunki sprawiają, że koncertujemy tam niezwykle chętnie. Jeśli zatem nic ponownie nie stanie na przeszkodzie, chcemy wrócić do zboru w Letnicy jesienią. Być może aż z dwoma koncertami, których bohaterem będzie tym razem Jan Sebastian Bach. Usłyszymy kilka jego najsłynniejszych dzieł instrumentalnych oraz mszę A-dur, jedną z czterech tak zwanych małych mszy luterańskich. O kolejnych szczegółach będziemy informować wkrótce. Proszę zatem śledzić naszą stronę internetową oraz profil facebookowy. Mając nadzieję na kolejne spotkanie z Państwem, już teraz serdecznie zapraszam na jesienne koncerty. Bartłomiej Stankowiak.